Hej, witam z tej strony Morwin, a to jest Kholat, moi drodzy. Piękne góry, nie? Zapytacie, dlaczego jestem tutaj w obozowisku, a nie tam? Otóż, moi drodzy, skraszowało mi grę. I ostatnie jakoś pół godziny nagrania poszło się, no, chędożyć, jak to można powiedzieć ładnie. I niestety straciliście, no, jak mówię, trzydzieści minut nagrania, ale spokojnie ym, da się, powiedzmy, to przeżyć, ym, ponieważ tak naprawdę co się stało? Ym, jakieś mi tu pineski latają po biurku, niedobrze. Ym, co się stało? Byłem tam, w, znaczy tam, tam, gdzieś tam byłem, w tej wieży. Znaczy powiedzmy, że tam byłem, ym, bo znaczy, no, w tym momencie nie jest to zarejestrowane oczywiście. I tam jest, moi drodzy, Bary, nasz kolega pedofil oczywiście. E, I tam jest notatka. E, I co, moi drodzy, no i tu jest jeden ten. E, tutaj jest obozowisko gdzieś. W tym miejscu tutaj się też wybierzemy. A przynajmniej spróbuję się tutaj wybrać. Gdzieś tutaj wiem, że jest obozowisko, już nie pamiętam dokładnie gdzie. E, to akurat zobaczyłem na internecie, tak całkiem przypadkowo. E, czytałem coś na temat Kholata, moi drodzy. Tak w ogóle nie sprawdziłem do tej pory, czy nie zostawiamy śladów na wodzie, jak jest, jak jest smutne. E, moi drodzy, no i co? Ostatnie e, trzy godziny spędziłem na użeraniu się z programem do nagrywania i wreszcie udało mi się nagrywać, więc bez zbędnego gadania lecimy, moi drodzy. To będzie jedyny materiał, który dzisiaj nagram, ale mam nadzieję, że e, przynajmniej docenicie to, że w ciągu, jak mówię, czterech godzin nagrałem tylko jeden materiał, ale po prostu nie było innej opcji. No i lecimy, moi drodzy. E, co mogę powiedzieć? Ym, jestem trochę zmęczony, jest parę minut przed północą. Um, a ja, jak mówię, cały czas siedzę i nagrywam. W międzyczasie jeszcze w, w, coś mi się zrobiło niedobrego z klawiaturą, więc też ogólnie bardzo, bardzo pozytywnie, nie? Moi drodzy, tak. I cóż to jest? Nie będę udawał zdziwionego, bo widziałem to siedem razy, można tak powiedzieć. To są magiczne napisy, moi drodzy, grozy, e, które przedstawiają współrzędne, których e, nie do końca wiem, znaczy rozumiem, nie do końca wiem, co tam jest. I mm, motyw jest taki, że tu jest lawina. E, I tak, i tutaj jak pójdziemy tymi, otóż tutaj belkami grozy, Znowu klatki mi spadły, znowu doładowuje się gra, to mi się nie podoba. Eee, tu jest sześćdziesiąt tam coś tam. I moi drodzy, tak. Yy, magiczny oczywiście soundtrack, cały czas w tle i cały czas ta burza. Yy, spadliśmy. Fuck. Eee, w złym miejscu spadłem, ale to akurat bez znaczenia, bo o, i tak zaraz wrócimy tam, gdzie mamy wrócić, czyli tu. O Jezu, ten śnieg jest taki naprawdę nieprzyjemny. Dobrze, że nie ma zaimplementowanego tu gdzieś wychładzania czy czegoś, bo to ja bym wykitował po, po chwili dosłownie. I tu idziemy. I tu jest notatken. Notatken pisze...
seven A M We're finally here. We met a group of Mansi people. They have weird tools. I think they're for hunting. We've also encountered local hospitality when we were not allowed to enter the railway station because we were singing too loud.
Tej notatki nie zebrałem ostatnim razem, nie wiem dlaczego.
But we received a very warm welcome from the local school. We had a bit of time, so we met with the students and told them about our expedition. When we reached another station, some drunk accused us of stealing his wallet. Police got involved, but luckily, after some explanations, the whole thing got sorted out. We spent the whole night in the train speaking about love, religion, politics.
Ja to przeczytam, moi drodzy, już w tym momencie. Yy, pozwolicie sobie, że troszeczkę sobie ściszę grę, znaczy w słuchawkach sobie ją ściszę. Um, moi drodzy, to było dziwne. Tutaj Barry'ego nie było wcześniej. A teraz było tak jakby takie doładowywanie się świata, po którym pojawił się Barry. Gra chyba przestaje mnie lubić. Mam takie wrażenie. Nijakie. No i tu jest tak, tu jest tutaj ta... Um, jak ja nazwałem? Jakoś się nazwałem, jak to było? Um, ja nazwałem to, no pamiętam, nazwałem to wieża Sarumana z, z Władca Pierścieni. Um, bo jakoś tak mi przypomina. No i moi drodzy, to ja tutaj coś mogę zobaczyć. Uh, ja to chyba obszedłem, o ile się tak nie mylę. To jest jakieś porozrzucane są śmieci. Tutaj chyba gdzieś była notatka, o ile się nie mylę. No nie wiem, czy to gdzieś jest Barry, bo ja tutaj we wcześniejszym podejściu nie chodziłem. Powiem wam, że dziwnie się nagrywa, kiedy już się raz w jakimś miejscu było, przyznaję. To już nie jest ten sam taki klimacik, powiedzmy. Tutaj jakieś takie mówię, tutaj jest sporo jakichś takich śmieci porozrzucanych.
Ktoś definitywnie nie, nie posprzątał tutaj od dłuższego czasu. Um... A, no powiem wam taki, po raz kolejny powiem wam taki fenomenalny um, seksistowski żart, e, który myślę, że wszystkim się spodoba, taki żart o pijaku. Mimo tego już nikt nie napisał, że żart był dobry, ale myślę, że, e, bo nie czytam komentarzy, ale jeśli napisa, jeśli żart się o pijaku spodobał w ostatnim odcinku, to napisz, że żart był dobry. <laughs> Żartuję oczywiście. Moi drodzy, mm, żart e, kolejny z pakietu nieśmiesznych e, brzmi, brzmi następująco. E, to jest powiedzonko chińskie, że tak się śmieję. E, o kobiecie. No wiadomo, jest żart seksistowski. E, jak to się wchodzi? Jeśli jest ładna, powiedz, że mądra. Kurwa mać. Nie podobał mi się ten soundtrack. Nie, nie, nie wiem, co jest nie tak. Nie podoba mi się to, bo yy, tak niespodziewanie wszedł. Nie pamiętam, żebym pamię- nie, nie pamiętam tego soundtracka e, wcześniej. No i przerwał, przerwali mi mój, mój niesamowity e, żart, który chciałem powiedzieć, który też jest bardzo zabawny. Em, jeśli jest ma, jeśli jest ładna, powiedz, że mądra. Jeśli jest mądra, powiedz, że ładna. Jeśli nie jesteś pewien, powiedz, że schudła. I to jest, moi drodzy, maksyma ży- moja życiowa, że tak powiem, na temat kobiet. To jest taka niesamowita maksyma, um, która, ja wam mówię, ona wam uratuje życie. Za dwa lata ktoś mi, czy tam trzy lata, ktoś mi kiedyś napi- potem napisze, że Morwin, dziękuję, uratowałeś mój, e, mój związek e, tym, tym, to, tym żartem, bo ja sobie zapamiętałem ten żart i się kierowałem tą maksymą do końca życia. Tu jest notatkę. Yy, Siewiersk, miasto zamknięte w Rosji, o Tomskim. Dobra, włączę sobie latarkę. Mówię, wybaczcie z góry mój taki mm, ospały głos troszeczkę, ale mówię, jest przed dwunastą, a ja nie spałem od piątej. No. I tak, moi drodzy, co jest na dole? Na dole poza tym, że jest bary, jest notatka. E, jak ja to muszę rozegrać? Od momentu, kiedy pojawiają się drzwi, ja muszę nie odwracać się. Muszę sobie przypomnieć, jak to zrobić. E, muszę się nie odwracać, bo w przeciwnym wypadku mnie, jak odwrócę się do bary, mnie dorwie i zgwałci. Tak.
Dobra, idziemy. Idziemy powoli. Słyszeliście ten dźwięk, to był Barry właśnie. Um,
For a very long time, I could not come across any trail.
tak w ogóle Barry to jest oczywiście pedofil z siekierą, jakby, znaczy czarny pedofil.
Tracks came and went as if someone was playing with me, as if the victims were moving.
Ktoś nie zrozumiał.
And as soon as I was almost sure I had seen something and I would find something new behind the next tree, the trail suddenly went cold. I had no idea what was going on. Finally, I reached a small meadow. There I found a bound journal, as if someone left it there on purpose. The journal belonged to the members of the expedition. They wrote down their thoughts and observations. Note, there were also some obscure entries, probably taken down in the dark, concerning the situation they were in. This could shed some new light on the case. I am attaching the journal to this report. We have to control the conduct of the investigation and at a certain point stop the information flow. The facts concerning the incident cannot be made public in any way, shape or form.
Okej. Kurwa mać. Przepraszam. Hmm, no i to jest pytanie za siedemdziesiąt punktów. Bo tutaj skraszowało mi grę. Czy ja mogę wyjść? Czy tam na mnie będzie czekać Barry? A ja mu muszę tutaj coś zrobić. Bo jest ciekawe jest to, że ja nie słyszę kroków w ogóle. Zauważyłem, że jak właśnie, że jak jest, jak pojawia się Barry, to tak jakby wszystko cichnie, tak na, tak dosłownie na tak, na, na chwilę. Dobra, nie będę dalej przedłużał, bo jeszcze musimy dotrzeć do trzeciego obozowiska dzisiaj, to jest taki plan, mój ambitny jakże. Um, no kurde bele, no to co ja mogę zrobić? <sighs> Paciorek, no jedziemy. Dzień dobry. Pizzę przywiozłem.
Tak, kurwa. To się nie może skończyć dobrze, nie? Ściszam słuchawki tylko i napierdalamy.
Time does not heal wounds, as I've recently learned. This truth was pounded into me by pain, cruelty, and lies. I learned from this. I remembered. It nearly touched the essence of my understanding, becoming the revelation of truth, when they dragged me down the corridor with my shattered bones. When they operated on me to observe the misplacement of my organs, when they put the worst nightmares into my head, when they closed me up, put me together again and revived me over and over to test the limits of my endurance. And when finally, after so many years, they told me my wife was dead. Time does not heal wounds.
No to prawda. Czas, czasami leczy rany, ale nie zawsze. Może zeszliśmy stąd, wyszliśmy tą drogą. Tu jesteśmy tu. Żeby wrócić, musimy iść cały czas, still, w prawo, nie, nie zbaczać nigdzie. Iść cały czas prosto. Um, ile zrobiliśmy z tych miejsc? O Jezusicku, tak malutko miejsc zrobiliśmy tylko. No to trochę szła, słabo, moi drodzy. Słabo, jeśli o to chodzi. No co? No to chyba w prawo. W prawo, nie, prosto, prosto cały czas. Przez most. To dobra, czyli powinniśmy pójść tutaj, tak? Z tego, co zrozumiałem. Mogłem sobie zaśpiewać szantę, ale wiem, że wtedy odpadłyby wam uszy. Ale ja na pewno poczułbym się lepiej. Bezpieczniej. W pewien sposób. Próbuję wymyślić jakiś kolejny ciekawy, śmieszny żart. A jakoś mi nie idzie. A, pam- a tak w ogóle, czy z...
Mieliście jakieś taką sytuację, że... Ym, jakby to powiedzieć... Um, uu, tu jesteśmy tutaj, że poszli, poszliście, na pewno tam się zdarzyło na przykład do kuchni, poszliście po kanapki, a doszliście do, kana- do kuchni i nie wiedzieliście, po co przyszliście. Myślę, że każdemu takie coś się zdarzyło. Prosto, cały czas prosto, prosto, przez mostek w prawo. Okej, dobra. Tak idziemy, czyli przez korytarz. Through the tunnel. Hmm, myślę, jestem ciekaw, co oznacza to kółko takie dookoła. Czy to jest jakiś obszar mapy? Na pewno jesteśmy gdzieś tutaj. Chyba. Albo i nie. To była notatka. Tu poszliśmy. Hmm, chyba może, chyba musimy iść prosto, moi drodzy, przez ten korytarz. E, z tą różnicą, że nie wiem, czy w tym momencie, jeśli już jest Barry uaktywniony, to czy on w tym korytarzu nie siedzi. Bo wiem, że Barry nie pojawia się od razu. A w każdym razie, czy mieliście takie uczucie, że e, idziecie gdzieś tam i w pewnym momencie orientujecie się, że doszliście tam i nie wiecie, po co przyszliście. Nazywa się, moi drodzy, dowiedziałem się niedawno, że to uczucie nazywa, znaczy to, to zjawisko nazywa się destyn, destyn, destynezją. Destynezją. Nie jestem dokładnie pewien, ale destynezja albo destynezją. Powiem wam, że jednak coś ten internet uczy. Wyczuwam tam notatkę. Pójdziemy tam. Tam w ogóle można dojść. Wybierzemy się tam. O, niedobrze, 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 niedobrze. Niedobrze, niedobrze, moi drodzy. Pójdziemy bezpieczniejszą drogą. Przez chwilę już myślałem, że to jakiś gościu w kapturze taki. A to tylko głupi palik. Ta gra mnie straszy. To jest celowo zrobione, żeby... Wiecie co wam powiem, bo tak naprawdę powiem wam, że ja jestem ogólnie po obejrzeniu wszystkich od aktualnych odcinków Gry o Tron i cholernie kojarzy mi się ten gościu nas goni z in, innymi z Gry o Tron. Jeśli ktoś oglądał Grę o Tron, to wie, o czym mówię. E, tam jest notatka, moi drodzy. Ja ją przypominałem w pierwszym odcinku.
Ja jestem głupi. Ale... Poczekajcie, czekajcie, bo coś jest, coś jest nie tak. Jak ja w ogóle mogę... Nie, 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 coś, coś ja nakopałem tutaj, moi, moi drodzy. Mój zmysł um, survivalowy mnie zawiódł. Tu na pewno nie mamy, nie, nie możemy pójść. Idźmy więc tędy, ale tędy wyjdziemy na, um, na obozowisko nasze pierwsze. To też nie do końca to, co chciałem zrobić. Bo tu jest mostek, ale o, patrzcie, o, tu jest droga. Wiedziałem, że tu gdzieś jest droga, moi drodzy. E, czułem, gdzie można coś czuć, no, w głębi duszy, że, że, że gdzieś ta droga istnieje. Ty kurwa. To są czaszki. Ja myślałem, to są zwykłe kamienie. Mmm, paskudna. Naciśnij.
We slept in something you could call a hotel.
Przeczytajcie sobie, mi się tego nie chce czytać. I co wam powiem? Przypomniała mi się, jak byłem w Pieninach. Czy nie wiem, w jakichś górach w każdym razie w Polsce. I tam właśnie taki mostek. I ja chciałem przejść. Albo akurat z rodzicami byłem. Ale matka złapała mnie za rękę i powiedziała, że nie ma takiej kurwa, nie ma takiej kurwa możliwości. Dobra, jestem dzisiaj wulgarny. Trzy przekleństwa na jeden materiał. Boże, ja przesadziłem. Się tu spieprzę, nie? I się zabiję. Tam jest nasze obozowisko. Chyba. Um, tak w ogóle, jak tam mapa, moi drodzy? Jak tam mapa? Mapa coś tam mówi? Nie, przecież zebrałem notkę. Zebrałbym tą notkę i wiedziałbym, gdzie jestem. Poczekajcie, zobaczcie. Zebrałem notkę i ta notka się nie zupdate'owana. To powinna być gdzieś... Tą notkę tutaj miałem już wcześniej chyba. Tak, o, jestem gdzieś w tym rejonie. Ale wiecie, co wam powiem? Ja, ja zebrałem sobie tamtą notatkę, która jest um, tutaj, ale ja się zabiję, jak tutaj zejdę. Na sto procent. Będzie you are dead, zginąłeś. Jesteś definitywnie, defi- jesteś definitywnie głupi i martwy. Znaczy teraz tylko martwy, bo głupi, znaczy na głupie to byłeś cały czas.
Hmm. Noż, patrzcie, no. Ja nie, nie będę, nie mogę się tam dostać. Ja mówię, ten, ten nasz bohater to się tak szybko męczy. Ja nie wierzę. Pójdźmy przez ten mostek. I tak, i ja będę chciał znaleźć to nowe obozowisko, chociaż nie wiem, czy mi się to uda. <gasps> Boże, już się bałem, że mi znowu skraszowało grę, nie? A wierzcie mi, kiedy wam skraszuje siedem razy grę w ciągu jednego, jednej sesji pod do gry, to naprawdę to zrozumiecie już to, że może być, mogę być zbulwersowany. Um, szczerze, to tak, to my jesteśmy teraz przy kręgach i powinniśmy i pójść... Yy, muszę się to dobrze ustawić, moi drodzy, bo to też się nie da wejść.
No tutaj definitywnie jest ważne.
Nieważne, moi drodzy, nie będę was męczył moim szukaniem ścieżki. Ja wam dziękuję za dzisiejszą uwagę. Dość krótki odcinek, ja go raczej przytnę, żeby on był krótszy. Ale spokojnie, moi drodzy, piąty myślę, że wam wynagrodzi. Znajdziemy sobie obozowisko i pójdziemy sobie do następnego punktu na naszej niesamowicie, niesamowitej mapie. Moi drodzy, ja wam dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia w następnych materiałach na moim kanale. Hej.